Tych odkurzaczy tego typu ze zwijaczem przewodu jeszcze tutaj nie oglądałem. Tutaj na stole postawiłem jeszcze kilka innych odkurzaczy Zelmera, również wyposażonych w zwijacze przewodów. Ten rodzaj odpadów nie jest odbierany sprzed posesji. Jak będzie on już wyczyszczony, jak będzie sprawdzony i będziemy go montować, to jeszcze wtedy będzie okazja może trochę o historii tych odkurzaczy porozmawiać. Zobaczcie, jak się to mocniej wciśnie, to faktycznie ten zwijacz funkcjonuje, także fajnie. No to w każdym razie mamy odkurzacz z okresu przełomu, ja bym powiedział, że jeszcze taki ostatni świadek ostatnich miesięcy <laughs> PRL-u. Zobaczcie, odkurzacz jest w środku naprawdę w bardzo ładnym stanie. Tak, bardzo hałasuje. I delikatnie zdejmuję całą tę obudowę zwijacza przewodu. Tutaj mamy ten zwijacz, tutaj są podłączone przewody. Teraz możemy sobie spokojnie obejrzeć ten zwijacz przewodu. Zobaczcie, on nawet działa. A, tu jest taka klasyczna, tak jak w tych odkurzaczach bez zwijacza są takie ząbki, o które zahaczało się pokrywę silnika. To tutaj jest dokładnie tak samo. Demontaż tego odkurzacza jest naprawdę prosty. Najpierw zdejmujemy zwijacz przewodu, potem zdejmujemy tę pokrywę. No i możemy wyjąć ze środka klasyczny silnik typu 300. Mówiąc w skrócie, te przewody łączą przewód zasilający z wyłącznikiem i z silnikiem. Jak już się ma w tym wprawę, to w parę minut można cały ten odkurzacz rozkręcić. Wszystko jest bardzo wygodne i łatwe do zrobienia. Cześć! Dzisiaj bardzo chciałbym Was zaprosić na odcinek, który będzie poświęcony temu staremu polskiemu odkurzaczowi Zelmer typ 268.6, chyba z 1989 roku. Tabliczkę znamionową zaraz sobie obejrzymy i myślę, że będzie to pierwszy odcinek z co najmniej dwóch, a może trzech poświęconych temu odkurzaczowi. W tym dzisiejszym odcinku chciałbym przede wszystkim ten odkurzacz rozmontować, co jest dla mnie bardzo ciekawe, bo przyznaję, że jeszcze tego typu odkurzaczy tutaj na kanale nie oglądałem. Prawdę mówiąc, wcześniej nie za bardzo interesowały mnie polskie urządzenia z lat 80., raczej zbierałem urządzenia z lat 50., 60., no może ewentualnie 70., ale z biegiem czasu też troszeczkę bardziej wciągnąłem się w te różne typy odkurzaczy Zelmer. No i myślę, że takie odkurzacze z końcowych lat PRL-u, z końca lat 80. też będą tutaj ciekawe, a tak jak powiedziałem, dla mnie jest to szczególnie interesujące, bo Tych odkurzaczy tego typu ze zwijaczem przewodu jeszcze tutaj nie oglądałem. Próbowałem znaleźć troszeczkę o tym odkurzaczu w kronice zakładów Zelmer, aczkolwiek to jest kronika wydana w 1986 roku. Przyznaję, że tutaj tego typu odkurzacza nie znalazłem, co wcale nie musi znaczyć, że on się wtedy jeszcze nie pojawił, bo tutaj jednak, zwłaszcza w tych latach 80., wielu typów odkurzaczy Zelmera w ogóle nie jest wspomniane. Myślę, że są tutaj wspomniane tylko takie, które były w jakiś sposób bardziej przełomowe pod względem konstrukcji, chociaż z drugiej strony akurat ten odkurzacz myślę, że był takim dosyć przełomowym urządzeniem, tym takim typowym, tak zwanym w cudzysłowie jamnikiem, ale już wyposażonym w zwijacz przewodu, chociaż oczywiście nie jest to wcale pierwszy odkurzacz z rzeszowskiego Zelmeru wyposażony w zwijacz przewodu. Oglądaliśmy tu już kilka różnych modeli jeszcze z lat 70., które również posiadały zwijacze przewodu. Zresztą ja je za chwileczkę pokażę. Postawię tutaj na stole wszystkie te odkurzacze, które mam w kolekcji, które są wyposażone w zwijacze przewodu. Konstrukcyjnie one są zupełnie inne niż ten odkurzacz. Ten Zelmer 268 przypomina konstrukcyjnie te chyba najbardziej popularne z lat 80. czy z drugiej połowy lat 80. odkurzacze Zelmer, tak jak ten 251 z chyba 88 roku. Odkurzacz też wymagający remontu, którym jeszcze się nie zajmowałem. Tutaj jest obcięty przewód, nie wiem, w jakim stanie jest silnik, odkurzacz jest dość mocno zardzewiały, także nim także się zajmiemy. To jest generalnie, jeżeli chodzi o korpus tego odkurzacza, dokładnie to samo, tylko że do tego odkurzacza dołączona jest tutaj cała ta tylna obudowa mieszcząca między innymi też zwijacz przewodu. I to właśnie bardzo chciałbym sobie dzisiaj obejrzeć. Tego Zelmera 251 na razie w ogóle odstawiam na bok, nim się zajmiemy kiedy indziej. A zanim przystąpimy do demontażu tego odkurzacza, pozwólcie, że postawię tutaj jeszcze, tak jak zapowiedziałem, inne odkurzacze Zelmera z lat 70. i 80., w których znajdują się także zwijacze przewodu. Tutaj na stole postawiłem jeszcze kilka innych odkurzaczy Zelmera, również wyposażonych w zwijacze przewodów, aczkolwiek konstrukcyjnie są one właściwie zupełnie inne. To jest jeden z moich ulubionych modeli, bardzo ładny pomarańczowy odkurzacz Zelmer typ 96 z maja 78 roku, wyposażony, jeżeli dobrze pamiętam, w silnik typu 84 o mocy 750 W, aczkolwiek chyba w tym odkurzaczu akurat w ogóle brakuje zwijacza przewodu, to znaczy ktoś go kiedyś wymontował, także tutaj będzie trzeba jeszcze ten zwijacz uzupełnić, no ale fabrycznie był to odkurzacz wyposażony w zwijacz przewodu. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy nie jeden z pierwszych odkurzaczy właśnie ze zwijaczami przewodu. Chyba nie pierwszy, ale być może jeden z pierwszych. Tutaj mam odkurzacz, który też już na kanale oglądaliśmy. Odkurzacz typu Zelmer 100.8 z 86 roku i ten jest wyposażony już, jeżeli dobrze pamiętam, w silnik typu 300. Nawet chyba jakieś kłopoty z tym silnikiem były i nie jestem pewien, czy ja tego silnika czasami chyba w tym albo w podobnym odkurzaczu wymieniałem. Także tym odkurzaczom poświęcone są już filmy na kanale. Pozwólcie, że ja je na chwileczkę odstawię. A dosłownie wczoraj podczas krótkiej wycieczki rowerowej znalazłem taki odkurzacz wystawiony na ulicę. Zobaczcie, on ma jeszcze tutaj napis: ten rodzaj odpadów nie jest odbierany sprzed posesji. Ktoś go po prostu wystawił na tak zwane gabaryty. Odkurzacz nie został odebrany, więc z przyjemnością go zgarnąłem. A to jest odkurzacz typu 96 chyba .8 ze stycznia 85 roku. Zakładam, że prawdopodobnie tego jeszcze nie sprawdzałem, ale prawdopodobnie również znajduje się w nim silnik typu 300. Tutaj podana jest moc 750 W. To sobie zobaczymy, bo na pewno o tym odkurzaczu będzie też oddzielny odcinek. W ogóle jeszcze go nie sprawdzałem. On myślę, że po umyciu będzie w całkiem ładnym stanie, a czy działa, to się dopiero okaże. Przyznaję, że jak sobie tutaj wyciągałem te odkurzacze ze zwijaczami, to już z rozpędu postawiłem na stole na przykład też ten odkurzacz 200.8, no ale on nie ma automatycznego zwijacza przewodu. Tutaj jeszcze ten przewód nawijało się na takie klamerki pod kółeczkiem i tutaj jedna z tych klamerek jest ułamana, dlatego ten przewód jest zawinięty na kółkach. No i też o mało już nie postawiłem tutaj z rozpędu tego odkurzacza typu 95 z 78 roku. No ale on też nie ma automatycznego zwijacza przewodu, tylko tutaj z kolei przewód nawijało się na obudowę. Czyli tak naprawdę, jeżeli chodzi o odkurzacze ze zwijaczami przewodu, to mam poza tym, który oglądamy dzisiaj, mam ten odkurzacz 96.8, mam ten odkurzacz 100.8, który już na kanale oglądaliśmy, no i mam też ten, który też już na kanale oglądaliśmy, ten Zelmer typu 96, najstarszy z nich wszystkich, bo pochodzący z 78 roku. Chyba niczego nie pominąłem, nie wiem, teraz tak sobie myślę, ale chyba nie mam więcej odkurzaczy Zelmera ze zwijaczami przewodu. I tak jak powiedziałem już, odkurzaczy tych takich typowych jamników ze zwijaczami w ogóle nie mam. Ten jest pierwszy i po raz pierwszy będę w ogóle oglądał konstrukcję tego odkurzacza. Także jeszcze raz bardzo chciałem Was tylko prosić, ponieważ nie wiem dokładnie, w którym roku te odkurzacze się pojawiły. Napiszcie proszę, jeżeli macie ochotę, jeżeli posiadacie tego typu odkurzacze, napiszcie proszę, z jakiego najwcześniejszego roku trafiliście, macie albo widzieliście egzemplarze tych odkurzaczy. Ten jest z 89, na pewno widziałem chyba najwięcej tych odkurzaczy z 88 roku. Wydaje mi się, że widziałem też taki odkurzacz z 87 roku.
A czy były wcześniejsze, tego przyznaję, że w tej chwili nie wiem, ale myślę też jeszcze, że o historii tych odkurzaczy porozmawiamy sobie w odcinku o jego montażu, jak już będzie tutaj poprawiony silnik, jak będzie on już wyczyszczony, jak będzie sprawdzony i będziemy go montować, to jeszcze wtedy będzie okazja może trochę o historii tych odkurzaczy porozmawiać. No dobrze, myślę, że po tym niezbyt długim wstępie możemy najpierw z zewnątrz rzucić trochę okiem na ten odkurzacz. Tutaj znajduje się pokrywa takiego fizelinowego filtra na wylocie powietrza, którego zresztą tutaj nie ma. Trzeba będzie z jakiegoś kawałka fizeliny taki filterek wyciąć. Tutaj znajduje się wyłącznik, który jest sprawny. Już robiliśmy krótką próbę tego odkurzacza w takiej króciutkiej zapowiedzi. Zaraz to zresztą powtórzymy. Tutaj jest przycisk zwijacza przewodu. Zwijacz też powinien być sprawny. Chodzi troszkę ciężko, ale zobaczcie, jak się to mocniej wciśnie, to faktycznie ten zwijacz funkcjonuje. Także fajnie, to już wiemy. Tutaj znajdują się otwory trzech śrub, które trzeba będzie odkręcić podczas demontażu tej pokrywy. Tutaj z tyłu znajdują się kółeczka. Możemy od razu też rzucić okiem na tabliczkę znamionową tego urządzenia, logo Predom Zelmer, rok. Myślałem, że to jest dwójka, ale to jest chyba jednak dwunastka, czyli grudzień 89 roku. Też na początku myślałem, że to jest 88, ale w powiększeniu chyba to widać, wydaje mi się, że tam jest dziewiątka na końcu. Czyli tak naprawdę możemy powiedzieć, że jest to odkurzacz, który już powstał nawet w pierwszych <laughs> miesiącach III Rzeczypospolitej po PRL-u, jeżeli wynik wyborów czerwcowych 89 roku uznać za koniec PRL-u, no to w każdym razie mamy odkurzacz z okresu przełomu, ja bym powiedział, że jeszcze taki ostatni świadek ostatnich miesięcy <laughs> PRL-u. Tutaj mamy właściwości silnika 220 V, prąd przemienny, 50 Hz, częstotliwość sieci, urządzenie w drugiej klasie ochronności, nie wymagające uziemienia. Typ odkurzacza 268.6, praca ciągła, praca S1, silnik o mocy 750 W, no i zgodność z normą z 86 roku. Odkurzacz w sumie nawet nie jest źle zachowany, na pewno wymaga porządnego wyczyszczenia, wymycia. Tutaj mamy klamerkę trzymającą pokrywę worka na kurz, możemy to zresztą zaraz otworzyć. Pokrywa worka na kurz. Tutaj jeszcze takie kółeczko, pod które można było włożyć papierowy worek. Tutaj mamy wielorazowy materiałowy worek, który nawet nie jest bardzo brudny. Trzeba go będzie tylko porządnie wytrzepać, ale nie jest ani poplamiony, ani rozerwany. No i najważniejsze, Zobaczcie, odkurzacz jest w środku naprawdę w bardzo ładnym stanie. Nawet, prawdę mówiąc, tutaj na krawędzi, co często się zdarza, nie jest zardzewiały. Także tej rdzy w nim praktycznie w ogóle nie widać. Aha, miałem jeszcze na chwilkę włączyć ten odkurzacz. Dobra, to już nie będę zakładał tego worka na kurz. W takiej króciutkiej zapowiedzi robiliśmy próbę tego odkurzacza i słychać tam było, jak bardzo, bardzo głośno działają łożyska w tym odkurzaczu. Ja postaram się to tutaj jeszcze raz powtórzyć. Przyznaję, że nie bardzo lubię podłączać urządzenia, które nie były wcześniej sprawdzane, ale tutaj sprzedawca twierdził, że odkurzacz działa. Ja też odważyłem się go od razu przy pierwszej próbie po przyjściu do domu podłączyć. No on faktycznie działa, aczkolwiek nie działa dobrze. Przede wszystkim usłyszycie, zwróćcie uwagę na to, jak bardzo hałasują łożyska, zwłaszcza słychać to w momencie, jak już wyłączymy zasilanie i silnik zaczyna zwalniać. Ja go na wszelki wypadek tak czy inaczej podłączę przez regulator napięcia na troszeczkę mniejszym jednak napięciu. O, tutaj to stukanie jednak było na końcu bardzo, bardzo słychać. Tutaj dmucha powietrzem całkiem nieźle ten odkurzacz. Tak, bardzo hałasuje. Ale wyłącznik jest sprawny, silnik generalnie jest sprawny. Wyjmiemy ten silnik i pewnie już w następnym odcinku wymienimy w nim też łożyska, w ogóle wyczyścimy ten silnik i przejrzymy, w jakim jest stanie. No ale teraz najbardziej interesuje mnie to, żeby w ogóle ten silnik z odkurzacza wyjąć i postawię sobie ten odkurzacz pionowo. Zaraz tutaj wezmę, przepraszam, jakąś drewnianą podstawkę, żeby nie uszkodzić tych klamerek. No, to powinno wystarczyć, on powinien tutaj stać w miarę stabilnie. No właśnie, i teraz to, co mnie najbardziej interesuje, czyli demontaż tej pokrywy silnika. Zakładam, że jest tutaj jedna część, w której mieści się zwijacz przewodu i jest tutaj dalej pokrywa dociskająca silnik w obudowie. Tutaj mam, przepraszam, trzy otwory na śruby, które powinienem odkręcić. Ja zdejmę tylko od razu tę pokrywkę ostrożnie. O, zdejmuję tę pokrywkę filtra. Tutaj jeszcze chyba mam, tutaj jeszcze mam taki zatrzask plastikowy. No dobra, odkręćmy na razie te śruby płaskim śrubokrętem. Tak, tak.
Ok, te trzy śruby mam odkręcone i mogę tutaj delikatnie już zdjąć. Aha, tutaj zdejmuję ten przycisk zwijacza, tu jest jeszcze taka sprężynka pod spodem. Ona się nawet trzyma, to nie będę jej wyciągał. I delikatnie zdejmuję całą tę obudowę zwijacza przewodu. Tutaj mamy ten zwijacz, tutaj są podłączone przewody idące do silnika. O, mogę je po prostu odczepić. O, i mam tutaj całą tę obudowę zwijacza przewodu zdjętą. Tak naprawdę łatwo poszło. Momencik, ja tylko śrubki sobie włożę tutaj do pojemniczka, żeby nie zginęły. O, teraz możemy sobie spokojnie... A, tu jest jeszcze taka osłonka po stronie wtyczki. Teraz możemy sobie spokojnie obejrzeć ten zwijacz przewodu. Zobaczcie, on nawet działa całkiem ładnie, aczkolwiek warto go będzie przy okazji też naoliwić i oczywiście wyczyścić cały ten przewód. Fajnie. Zwijacz przewodu mamy odmontowany. No i teraz trzeba spojrzeć, jak odkręcić tę obudowę silnika. Tutaj widzę dwie śruby trzymające ją od tej strony. Czy tutaj jeszcze coś jest? Chyba nie. Odkręćmy na razie dwie śrubki znajdujące się tutaj obok kółeczek. No to ja się teraz biorę za odkręcenie tutaj tych dwóch śrubek. Nawiasem mówiąc, albo mi się wydaje, albo tu chyba jednej śruby w ogóle nie ma. Tutaj jest, a tutaj jej nie widzę. Może ktoś jej nie dokręcił. Zobaczymy. W takim razie odkręcam tę śrubę. No i co? Tak, to już mogę zdjąć, ale tutaj jeszcze coś jest zahaczone. Momencik, nie chcę szarpać, żeby tego nie... Aha, to było tylko... A, tu jest taka klasyczna, tak jak w tych odkurzaczach bez zwijacza są takie ząbki, o które zahaczało się pokrywę silnika. To tutaj jest dokładnie tak samo. Jest to zahaczone o takie ząbki, czyli korpus odkurzacza jest dokładnie taki sam jak w tych klasycznych, nie wiem, 251 Zelmerach. No dobra, i mamy tutaj tę pokrywę, możemy odsunąć na bok. Aha, śrubka wypadła, przepraszam. Tak, rzeczywiście jest tylko jedna. Tutaj drugiej śrubki. A, tu się w ogóle, zobaczcie, odłamało to mocowanie śruby z jednej strony.
No nic, czyli to się trzyma tak naprawdę na tych ząbkach i na tej jednej śrubce. No w sumie powinno to wystarczyć. No i mamy już tutaj, o może podniosę, mamy już tutaj ładnie dostęp do silnika w środku. Szczerze mówiąc, to czytałem, że czasami te odkurzacze sprawiają kłopoty, ale nie, jednak moim zdaniem demontaż tego odkurzacza jest naprawdę prosty. Najpierw zdejmujemy zwijacz przewodu, potem zdejmujemy tę pokrywę silnika. No i tutaj już mamy silnik zamontowany tak samo jak w odkurzaczach tych 251 bez zwijacza. Dobra, to teraz wyjmiemy zaraz ten silnik. No to wyjmijmy teraz silnik ze środka. Tak to w tej chwili wygląda. Ja sobie pomyślałem, przepraszam, że najwygodniej będzie chyba jak ja odkręcę tutaj te dwie śrubki od kostki i te przewody idące do silnika, odkręcę tę klamrę, wyjmiemy silnik, a wszystko to na razie z powrotem zmontujemy ponownie, żeby ten odkurzacz nie leżał w częściach, bo i tak na razie będziemy się zajmować tym silnikiem. Także ja pierwsze sobie tutaj tę kostkę troszeczkę poluzuję, tę kostkę przyłączeniową. O. Teraz poluzuję tutaj te przewody idące do silnika. Ta reszta może sobie na razie zostać. Odłączę o, te przewody idące do silnika. Teraz będę mógł tutaj spokojnie sobie silnik wyjąć. I teraz poluzuję tutaj te dwie śrubki trzymające klamrę z silnikiem. A w sumie to równie dobrze można te przewody też kompletnie odczepić od kostki, to one wtedy tutaj nie przeszkadzają. Dobra, tutaj jedną. Jeszcze podkładka. Jedną z tych śrubek już mam odkręconą. Druga śrubka. O, zdejmuję całą tę klamrę z taką gumową podkładką. Odłóżmy to na razie. No i możemy wyjąć ze środka. No, klasyczny silnik typu 300. Bardzo ładnie wyszedł. O tak. Nawet słychać tutaj, czuć luzy i słychać te łożyska w silniku. Na razie odstawię go na bok.
No, mamy odkurzacz praktycznie zdemontowany. Tutaj też fajnie, bo w ogóle, zobaczcie, nie widać śladów rdzy w tym korpusie odkurzacza. Tutaj jest jeszcze taka gumowa uszczelka, w której osadzony jest silnik. Aha, i tutaj jest, momencik, o, tutaj jest to odłamane mocowanie pokrywy silnika. To jest chyba o ten element. Jak to powinno być? Chyba jakoś tak. Zobaczymy, może nawet uda się to tutaj z powrotem przykleić. Na razie to wszystko odkładam. Aha, przepraszam, byłbym zapomniał o jednej rzeczy. Ja kilka dni temu nagrałem taką skróconą 3-minutową wersję tego, co robiliśmy dzisiaj, czyli taką zapowiedź dzisiejszego odcinka. I tam padło pytanie, do czego właściwie służą te dwa niebieskie przewody, które łączą tutaj zwijacz przewodu z pokrywą silnika. No bardzo prosto, do zwijacza przewodu mamy doprowadzony przewód zasilający, który jest tutaj nawinięty, no ale on musi być w jakiś sposób połączony z wyłącznikiem i z silnikiem w odkurzaczu. No i właśnie tę rolę pełnią te dwa przewody, które są tutaj podłączone do tych styków w zwijaczu i tak w pewnym sensie stanowią przedłużenie całego przewodu zasilającego. Jeden z tych niebieskich przewodów doprowadzony jest tutaj, tędy do wyłącznika. Drugi doprowadzony jest do kostki przyłączeniowej, do której podłączony jest z kolei jeden z przewodów idących do silnika. No a jeden przewód wychodzący tutaj też z wyłącznika również doprowadzony jest do kostki przyłączeniowej i łączy się z drugim przewodem idącym do silnika. Czyli mówiąc w skrócie, te przewody łączą przewód zasilający z wyłącznikiem i z silnikiem. Zresztą wszystkie te podłączenia sobie jeszcze dokładniej obejrzymy, jak już ten odkurzacz będzie wyczyszczony i jak będziemy go ponownie montować. No dobrze, i tutaj mamy odkurzacz rozłożony na części. Przede wszystkim mamy ten metalowy korpus odkurzacza w całkiem ładnym stanie. On oczywiście pójdzie do czyszczenia. Tutaj mamy pokrywę silnika odkręconą od tego korpusu. Mamy oczywiście silnik, którym zajmiemy się w następnym odcinku. Bardzo często spotykany w latach 80. silnik typu 300, tutaj z datą 1289, czyli oryginalny silnik, który znajdował się od początku w tym odkurzaczu, pochodzącym też z grudnia 89 roku. No i tutaj już czuć luzy na wirniku, słychać, jak ten silnik hałasuje. Wyczyścimy go, zrobimy test tego silnika w takim stanie, w jakim on jest teraz. Sprawdzimy, jakie tutaj są szczotki. Rozmontujemy też ten silnik i wymienimy w nim łożyska, no ale to będzie tematem oddzielnego odcinka. Tutaj mamy to, co jest w tym odkurzaczu chyba najciekawsze, czyli zwijacz przewodu. Zresztą sprawny, tak jak już patrzyliśmy Wymagający, o, może teraz będzie lepiej, wymagający troszkę naoliwienia, ten przewód wymaga wyczyszczenia, ale sam mechanizm zwijacza jest sprawny, bardzo fajnie, bardzo łatwo się go odmontowuje. No tutaj mamy pokrywę filtru na wylocie powietrza, przycisk zwijacza, worek na kurz, pokrywę worka na kurz i tutaj w tym pudełeczku mam jeszcze śrubki. Tak naprawdę, żeby zdemontować ten odkurzacz, odkręciliśmy tak trzy śrubki trzymające pokrywę zwijacza przewodu, dwie śrubki trzymające pokrywę silnika, aczkolwiek tutaj była tylko jedna, bo w jednej się mocowanie odłamało, i dwie śrubki trzymające tę plastikową klamrę, która dociska silnik w korpusie, czyli tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć śrubek wykręciliśmy, żeby ten odkurzacz zdemontować. Oryginalnie powinno ich tutaj być 7, bo jednej brakuje. To jest wszystko, bardzo łatwy, szybki demontaż. Jak już się ma w tym wprawę, to w parę minut można cały ten odkurzacz rozkręcić. Wszystko jest bardzo wygodne i łatwe do zrobienia. Tak jak powiedziałem, w następnym odcinku zajmiemy się silnikiem. To może nie będzie jakaś nowość, bo tego typu silniki już kilka razy tutaj na kanale oglądaliśmy. Też co najmniej dwa razy wymienialiśmy łożyska w takim silniku, ale zawsze bardzo fajnie, ja te silniki lubię i chętnie się tym zajmę. Ja ten odkurzacz na razie w pudełeczko jakieś włożę, chyba nie będę tego już teraz montował ponownie, bo trzeba to i tak wszystko wyczyścić. Włożę to w jakieś pudełeczko. Na razie mam kilka innych rzeczy do przejrzenia, ale potem zajmę się tym silnikiem, a potem wszystko to wyczyścimy i już silnik z nowymi łożyskami zamontujemy tutaj ponownie w tym odkurzaczu, no i zobaczymy, jak będzie działał. W każdym razie za dzisiaj, za ten niedługi odcinek, niedługi, ale myślę, że fajny i ciekawy. Ja w każdym razie bardzo cieszę się z tej możliwości poznania konstrukcji tego typu odkurzaczy Zelmer 268, w tym przypadku 268.6 z 89 roku, bo tak jak powiedziałem, jest to pierwszy tego typu odkurzacz, który tutaj na kanale mam okazję razem z Wami obejrzeć i rozmontować. Także dziękuję Wam za ten wspólny demontaż tego odkurzacza i widzimy się już niedługo w innych odcinkach o innych starych urządzeniach, a do tego odkurzacza i do tego silnika na pewno też niebawem wrócimy. Cześć i do zobaczenia.